dwa tysiące dwudziesty szósty rok, moi drodzy, to jest rok selekcji. Dlaczego tak twierdzimy, że to jest rok selekcji? No bo podaż zrobiła już swoje. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, nie wiem czy pamiętacie, ale to był rok rekordowy, półtora roku temu, dwa lata temu, pod kątem właśnie nowych pozycji, czyli nowych uruchomień kondo. Na rynku pojawiło się prawie czternaście przecinek siedem tysiąca nowych jednostek, w kilkudziesięciu oczywiście projektach, a łączna inwentaryzacja rynku, czyli łączna podaż rynku z rynkiem wtórnym sięgnęła trzydzieści siedem i pół tysiąca jednostek. I rynek to zabsorbował. I absorpcja była na tyle mocna, bo rynek wchłonął absolutnie, można powiedzieć, że prawie wszystko, ale to były też wyniki osiągnięte przy bardzo intensywnym marketingu i też aktywnej presji popytowej, ale sytuacji w Europie między innymi, ale też była duża aktywność sprzedażowa. I na przykład po roku teraz takiego rekordu deweloperzy jakby w sposób taki naturalny zaczynają być bardzo ostrożni i prognozują na przykład na dwa tysiące dwudziesty szósty rok zdecydowanie mniej już tutaj uruchomień, bo dwa tysiące dwudziesty piąty, jak już zauważymy, on był, te nowe jednostki były zdecydowanie na mniejszym wolumenie, kilku tysięcy jednostek mniej. I to jest taki typowy mechanizm, gdzie rynek sam się próbuje dostosować do podaż do popytu, ale nie zniknęła również ta oferta premium. Jednostki premium zawsze się dobrze pozycjonują i one na rynku są i akurat tutaj nie widać jakiegoś na przykład wyhamowania.